Cześć widzowie, witam w kolejnym odcinku z Minecraft na moim kanale. No i dzisiaj sobie zbuduję pewną rzecz na moim serwerze Minecraft. Pewnie każdy z was tą rzecz zna. No bo pewnie nieraz pojawiał się ten mob w Minecrafcie w niespodziewanym momencie, a to właśnie. Ja mam takie nowe dwa trupaki, które dodają nowe łóżka oraz ulepszają trochę pasek expa, nawet bardzo, bo jest taki kolorowy. Dobra, weźmy to oraz to. Mam nadzieję, że wszystko będzie pasował. Dobra, bierzemy to. No i chcę coś zbudować z... Sami wiecie czego. Dobra, sobie możemy to z tego wziąć. No i mamy tutaj w ogóle takie niespodziewane źródełko, więc mega spoko. Chcę to zbudować gdzieś tutaj. Więc zacznijmy. Mam nadzieję, że mi na to starczy. Jeżeli nie, to sobie zrobimy. Dobra. To trzeba jeszcze o jeden blok dalej dać. Tak, już mi nie starczy, widzę. Trochę za mało tego wziąłem rzeczywiście. Gdzieś to za mało tego. Tak. Mam nadzieję, że mi będzie w miarę, wystarczy mi materiałów, żeby zrobić więcej betonu. Ała. Nie chciałem ginąć. Trochę się zmieniło na serwerze, ale w sumie powiedzieć. No. Nie to. Tutaj nie. Tutaj chyba. Gdzie mam piasek? Tutaj? Ja nie wiem, gdzie schowałem ten piasek. Tutaj nie ma. A tutaj jest. Nie zauważyłem. Mam nadzieję, że mi starczy. Jeszcze barwnik, no bo jak to bez barwnika.
Dobra, i tutaj to tam jemy i tutaj to. O nie. Dobra, tutaj to. To jeszcze. Nie mamy więcej gravela. Mam nadzieję, że tyle mi już spyknie, chociaż sądzę, że nie. Ale no dobra, potem sobie jeszcze gravel pozbieramy. No dobra, trochę tam tego gravelu jest. Chyba wy możecie już wiedzieć, o co, jaki mob tutaj chcę budować. No i wy już możecie się domyślać. Tak, to jest ogórek. Dobra, to jest ogórek. Właśnie, bo w tamtym odcinku z mojego serwera dla was nie powiedziałem wielu ważnych informacji. No potrafię wiadro challenge. W miarę. Ta, idziemy pokopać. Bierzemy łopatę. Weźmy jeszcze jakieś jedzonko. Tak, właśnie pójdziemy jeszcze po drodze spać. Ale to zaraz. Może jakiś gravel sobie jeszcze wykopiemy. Ale potrzebne jest to nam. No to ci jeszcze chwilę poczekam. Czemu? Gdzie ja idę? Piste widzowie. Run. Woda naprawdę mega szybko się to kopie. No i czemu mi się to... Kopie? Idziemy. Wow, wow. Nie chcę ginąć. Dobra, idziemy już się przespać. No i te pierwsze bloki już są betonem, ale dobra. Przynajmniej mam nadzieję, że mi czegoś nie zaleje.
Na razie robimy wszystkim, czym się da. Piasku mi na razie nie brakuje, a poza tym też mogę sobie pozbierać przecież piasek, więc... Ła, nie udało mi się coś z tym wiadrem teraz. Będę musiał trochę połowić poza odcinkiem już, po tym odcinku. Dobra, idziemy. Hopsa! I... Ła. Bardzo dziękuję. Kolejne 7. Więc kolejna paczka 8 będzie. Długo mi zajmuje to serio. I poza odcinkiem sobie zbierałem materiały. Czy to wygląda na creepera? Według mnie powinienem to tutaj jeszcze rozkopać. No, to rozkopię, bo to brzydko wygląda. Więc to już mu usunę. To jeszcze raz mu dam. Tutaj też. Pięknie. I teraz powinien nieco lepiej wyglądać. No dobra, nie no, idziemy.
Ała. Nie, no nie, sobie zepsułam. Tak. Wziąłem całego creepera. Ale nie ma problemu. Tak. Wiem, widzowie, to nie jest najładniejsze dzieło. Jaki... Ale, no widzowie, <laughs> nie chce mi się ciągle tego kopać. Strasznie zawsze mi brakuje tego jednego, nie? No ja lecę. No. Dobra, bo ja tutaj zaraz umrę. A przynajmniej teraz będę mieć 17 tego. Więc będzie nieco lepiej, tylko sprawdzę, że... Dobra, to się dobrze nagrywa. Okej, bo już myślałem, że to się źle nagrywa, nie? Najlepsze jest to, że praktycznie tylko jedna osoba będzie mogła mi to zniszczyć. Więc jak Julce nie będzie się podobało, to tum, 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 tum. Ale tą osobę w sumie już zmarnowaliśmy, więc... <laughs> Zapomniałem, że ten... Co ja zrobiłem? Czy ja właśnie skoczyłem z miejsca... Ech.
Dobra. Tutaj robię. Kurde, spadłem, no. O! Co jest? Koleżanka do mnie dołączyła. No i super, no i o to chodzi, no. <laughs> No też będzie, ona też jest youtuberką, ale mniej znaną niż ja. W sumie nie wiem, czy ktoś mnie poza was zna, więc... No i poza osoby z klasy. Znaczy... Nie no, spoko. W ogóle ona nie przeszkadza. Szczerze. Kurde, no i to jest głupie tutaj trochę. Nie potrafię tutaj tak dobrze grać. O, pięknie. No i w końcu się udało. No, już zalałem całą ścianę przed nią praktycznie. No i już cały creeperek jest gotowy. Skoczymy sobie tutaj. A, no <laughs> jakoś poszedł, nie jest najgorzej. Te dwa paski mi się nie zrobiły, co jest? Więc go sobie... Dobra, zalałem tutaj serwer parę razy. Ale no dobra, zaczekajcie, tylko coś sprawdzę. A, no nawet niezłe. Nieźle, ale śmiesznie się złożyło, nie? Nigdy tak nie miałem, że jak grałem na serwerze, to że ktoś dołączył. Przecież nigdy, widzowie. Nie wiem, co zrobić z resztą rzeczy, ale to może potem sobie tego, jak będę mieć diamentowy kilof, znaczy mogę sobie zrobić, to sobie go poprawiam.
<laughs> Muszę wszystko schować. Spodziewałem się, że nie będę mieć już więcej tych itemków, a jednak się myliłem. Ale że 7 flintów zrobiłem. Dobra, tego się trochę nie spodziewałem na serwie. Staną się rzeczy takie jakieś staną. Tak. No to zbieramy i szybko zrobimy to, co zwykle robię, jak wchodzę na serwer. Albo jak jest. Idziemy sobie tą trzcinę, bo jest gotowa praktycznie ta trzcina. No i oczywiście wyciąłem jedną, praktycznie całą. Tak. Idę rozmnożyć sobie szybko jeszcze te krówki. No i zaraz skończę jakby ten odcinek. Ocie krówki. Czy ja wam pokazywałem drugiego mojego skina? Nie wiem. Ale trochę już tych krówek tutaj jest. Więc no. Creeper całkiem spoko. No i tego się nie da inaczej chyba zniszczyć niż diamentowym oraz lepszym, no. Strasznie wolno, to znaczy, żebym zepsuł sobie pracę, ale w sumie mam jeszcze ten jeden, więc... Ten. Dobra widzowie, to wszystko na dzisiaj. Zostawcie łapkę w górę, jak